Witajcie widzowie na kanale inwestycyjnym. Na początku, na samym wstępie chcieliśmy bardzo podziękować za każdą łapkę w górę oraz za każdego subika, którego daliście.
Witam serdecznie.
Widzę, że filmy bardzo wam się podobają, więc robimy ich coraz więcej oraz częściej. Dzisiaj będziemy sobie analizować sprawy rynkowe oraz cenowe. Będziemy analizować mój ekwipunek oraz dam parę fajnych inwestycji, które będą bardzo będą latały oraz będą spoko. No to jeżeli chodzi o rynek, no to sytuacja wygląda tak, że wszystko na razie się zatrzymało albo spadło.
A ja na wstępie...
Jest to spowodowane, że tym, że operacja miała wyjść, a jeżeli operacja wyjdzie w C S G O, to wszystkie ceny możliwe, jakie są teraz na rynku, na przykład skrzynka załamania z dwóch osiemdziesięciu siedmiu może spaść o pięćdziesiąt pięć procent mniej.
Raczej spadło. Dokładnie.
Wtedy, gdy wyjdzie operacja, wszystkie skrzynki spadną i ludzie będą kupować tą operację, naładują sobie tych skrzynek i oper-, po operacji będzie znowu boost do góry, aby je po prostu sprzedać z zyskiem. Ja os-, ja wczoraj zakupiłem dziesięć, dziesięć skrzynek załamania za cenę, y, wczorajszą dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt. Y, no myślę, że to spoko, dobra cena. Y, wczoraj pięć sztuk sprzedałem za trzy trzydzieści, tak jak tutaj jest wystawione. Zrobiłem na tej skrzynce jednej trzydzieści czterdzieści groszy, więc nawet spoko zysk jak na jeden dzień. Zostało mi jeszcze pięć skrzynek, które nie zostały jeszcze sprzedane. Ale spoko dosyć inwestycja. Możecie sobie przez noc ustawić skrzynkę załamania na dwa sześćdziesiąt, dwa czterdzieści, coś takiego. Żeby sprzedać to na drugi dzień z dobrym zyskiem. Yy, kolejną taką fajną inwestycją będzie ostatnią. Też to zainwestowaliśmy. Naklejka Nexe Holo Stockholm dwa tysiące dwudziesty pierwszy, którą mogliście dzisiaj wyłapać za bardzo małą sumę.
Około siedem złotych, z tego co pamiętam to jest dzisiaj naj.
No siedem osiem złotych, coś takiego tam było.
Już w okolicach siedmiu złotych mogliście ją znaleźć.
Mi się akurat zdołało z-, załapać za jakieś tam osiem, dziesięć, coś takiego chyba było. Kupiło mi się chyba szesnastej, piętnastej, coś takiego. A teraz na chwilę kosztuje już dziewięć dwadzieścia, więc widzicie, że to jest duży dołek się zrobił. Ale to wszystko odbije. Kupiłem to za osiem dziesięć, a już mam prawie złoty dziesięć na plusie na sprzedaż, nie? Jest nawet spoko inwestycja, więc jeżeli chcecie to kupić, to ustawcie sobie zlecenie przez noc.
Nie wiem, zależy jaki macie budżet, bo jeżeli macie jakiś fajny budżet, to możemy coś tam poustawiać więcej, takie dziesięć skrzyneczek nawet, po osiem.
Nawet i więcej, nawet i więcej.
No zależy jaki wiesz, to ma budżet, nie?
No tak, dokładnie. Budżet tutaj jest ten.
Myślę, że takie osiem złotych, siedem złotych będzie spoko inwestycją, bo ostatnio też kupiliśmy za osiem czterdzieści, jak dobrze pamiętam, i sprzedaliśmy to po jednym dniu, była już kosztowała jedenaście złotych, a po dwóch, par, po dwóch dniach już kosztowała dwanaście złotych, więc jak to sprzedał za dwanaście, to był sporo zysku na dwóch dniach nawet. Spoko też dobra inwestycja.
To osoby, które nie mają, to osoby, które nie mają też wielk- większego budżetu, to też jakiegoś wielkiego budżetu, to też nie, żeby się jakoś mega nie pakowały w te naklejki, nie?
No, no to wiesz, to odda na pewno, nie?
No to odda, ale no jak tą jedną czy tam dwie sztuki, no to raczej.
Taką drugą fajną dosyć inwestycją będzie naklejka Fair Antwerpia dwa tysiące dwudziesty drugi, którą dzisiaj wyłapałem za dwanaście groszy, kupiło mi się tam parę sztuk, a dzisiaj o godzinie, tutaj jak widać, czwartej P M dwadzieścia jeden groszy już stała, sto szesnaście sztuk zostało sprzedane, więc nawet spory fajny zysk ich na nawet, no ile, po godzinie by był.
No dokładnie. Mi się udało za jedenaście groszy.
Więc jak chcecie, więc jak chcecie to zainwestować, to spoko też inwestycja dwanaście trzynaście groszy poustawiać. Tak tam jedenaście, jak ktoś taki wymagający chce dużo zarobić.
No ja po jedenaście groszy wyjmowałem te naklejki.
No ale tak do, do ilości to czym więcej kupicie, tym więcej zarobicie, jak to powiedzieć, nie? Jeżeli ktoś kupi na przykład jedno, no to zrobi tam, nie wiem, dziesięć groszy, nie? A tak na dziesięć to już może złotówkę, nie? Więc spoko dosyć inwestycja.
Dokładnie.
O Nexe tutaj już mówiliśmy.
Nie tylko.
Taka outsider, jeżeli chodzi, bo dużo ludzi wbija na Discorda naszego, na którego serdecznie zapraszamy i pyta się, co z outsidersami Rio. Moim zdaniem na YouTubie już dużo było o tym, tym inwestycjach, dużo ludzi to wtedy kupiło.
Nie opłaca się.
Jak widzicie, tutaj kosztowało dwa złote nawet. Widzicie? Zostało sprzedane dużo sztuk. YouTuberzy, którzy, jak może to youtuberów nazwać, ludzie, którzy nagrywali o tym odcinki, to oni pokupywali to powiedzmy za sześćdziesiąt groszy. Nagrali ten odcinek na przykład o czwartej rano, wrzucili o trzynastej i wtedy widzicie, już jest pik większy, złoty trzydzieści. I sobie już to nawet mogli sprzedać. Wtedy jeszcze większe grona ludzi kupiło i to jeszcze więcej skoczyło. Jeżeli ktoś tu kupił, to zaczęło znowu spadać. Jeżeli się pytacie, czy to ma szansę wrócić do takiego fajnego y, cenowej kwoty na wykresie, no to myślę, że może to wrócić, ale to będzie długi okres czasu, bo widzicie, że tu obserwuję to od paru dni, no to takie dziewięćdziesiąt groszy i teraz dopiero podskoczyło, ale myślę, że będzie znowu spadek i znowu podrośnie i takie wiecie.
Może być, może nie być. Jeżeli chcecie w to zainwestować, to wam to serdecznie nie polecam, bo to no średnio z tym wyjdzie.
Jak na razie się nie op- nie opłaca po prostu. Jest.
Chyba że ktoś tam pod jakiś ma duży kasy i tam wiesz, nie zależy mu, no to może zainwestować.
No to po takie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt groszy, jakby tam sprzedał, to jest na cenie.
Co sądzisz o naklejce z Shiro?
Ja mam kupione tego pięćdziesiąt sztuk, y, po jedenaście chyba groszy, wy- czy tam trzynaście groszy kupowa- y, skupowałem. Mam je wystawione, no i teraz czekam, aż się sprzedadzą.
Za ile masz wystawione?
Mi się wydaje, że to będzie po pięć- sześćdziesiąt dwa grosze.
Hmm, to, to co masz? Dzisiaj pięćdziesiąt osiem już stoi na tą chwilę.
No, jest, jest szansa, że nawet dzisiaj.
No dzisiaj, no prawie domowe sześćdziesiąt dzisiaj było nawet.
No, jest ten i jak na razie jest, było, było.
No sześćdziesiąt jeden nawet było.
Ja wiem, bo to teraz y, podskakuje do góry. Właśnie zastanawiam się, czy czasem sobie tej naklejki nie dać troszkę wyżej, bo czuję, że i może ta naklejka ma jakiś potencjał i że ona może wyskoczyć w górę.
To tak samo jak z tymi Outsidersami to było też na YouTubie, że oto przereklamowania i też tak ludzie zarobili na was. Po prostu pokupywali i posprzedawali i wszystko później stoczyło się na dół i teraz się utrzymuje na sześćdziesięciu groszach.
No, ale ta naklejka no, też była, chyba była zrobiona sztuczna górka, bo kupowali ją
No, no jak widać, nie? Chodziło tutaj, dwie, no to powiedzmy tutaj, że to było tutaj lekki odcineczek, kogoś pewnie wleciał i tak leci, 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 leci i nagle jest boom do góry. I tu już odcineczków nie ma, nie ma, nie ma i nie ma i tu zaczęli ludzie troszeczkę pokupywać, ale to już nie jest tak jak wtedy kupywali. Jeżeli chodzi o naklejkę Boom, no to ja ją kupiłem sobie tak o. Jak widać, fajna góreczka, dosyć się fajnie zrobiła. Można ją parę wyłapać za dwadzieścia jeden groszy. Posprzedawać. Widać siedemset sztuk dzisiaj było posprzedawanych, więc fajnie. Kupić na przykład po dziesięć groszy.
na dołku wyłapać, nie? Po prostu naklejkę i później sprzedać.
No, za dziesięć groszy na przykład na nocy ustawić sto sztuk czy tam tysiąc. Posprzedawać to fajnie. <laughs> Elvi Genius też dużo ludzi się o to pyta, ale to jest taka inwestycja, która jak widzicie, tutaj jest pik, tutaj jest pik, tutaj nie było bardzo dużego okresu, okresu pika, tu znowu jest pik, tu jest znowu pik i to jest takie albo będzie, albo nie będzie, więc taka inwestycja troszeczkę, wiecie, jakby chciała, ale nie mogła. Co tu możemy jeszcze powiedzieć? W Sharka też możecie inwestować, bo dosyć fajna inwestycja. Tu akurat był fajny pik na dół. No, widać, że tutaj pięćdziesiąt cztery zaczynają się od ile? siedemdziesiąt jeden. No, ustawcie sobie na, może nie wiem, tak ja mam ustawione dziesięć sztuk za trzydzieści jeden groszy, więc to jest spoko cenka. Można fajnie z zyskiem sprzedać, bo to niby ma odbić. Słyszałem na C S dwa. No w sumie.
Ogólnie naklejki Sztokholm mają iść do góry, a więc
No.
wszelakiego naklejki Sztokholm.
<clears throat> Więc spoko. Taką jeszcze, co tu można w pewnym momencie powiedzieć. No te skrzyneczki możecie w sumie, jeżeli ma, jeżeli, jeżeli chodzi o inwestowanie, takie początki, no to najlepiej sobie, jeżeli ktoś nie umie inwestować, to na przykład na skrzynkach jest najlepiej, nie? Bo skrzynki zawsze wam się sprzedadzą, nie? Albo naklejki, jeżeli chcecie mieć taką małą kwotę, nie? Więc to też fajnie idzie.
Yy.
Tylko chodzi o to, żeby skupować te skrzynki po najniższej cenie, żeby nie kupować ich po y, tej cenie, która jest pokazana, tylko wiadomo, o co chodzi. Żeby było po najniższej cenie i później to sprzedać, jak ktoś chce zacząć z tym całym, yy, całą manią inwestowania, no to wiadomo, o co chodzi.
No tak.
Link na, do Discorda będzie w opisie.
Jeżeli chcecie, to mogę wam wrzucić w sumie linki do tych inwestycji, żebyście nie musieli tam poszukiwać. Mogę tam do opisu powklejać.
Na pewno będzie łatwiejsze, na pewno będzie łatwiejsze to szuka-, dla nich szukanie. Oczywiście.
No tak. Co tu jeszcze można powiedzieć? No, oper-, operacja na Riptide może też fajnie wydropić. Mam tutaj dwadzieścia sztuk za sześćdziesiąt groszy do skupu. Jak na razie no utrzymuje się na tych dużych kwotach, no ale może kiedyś się kupi, będzie fajny zysk, nie? Co tu możemy jeszcze polecić? O, Movie Star Riders, Stockholm dwa tysiące dwudziesty jeden.
Trzeba czekać.
Też dobra naklejeczka. Bardzo dobrze się utrzymywała i nadal się dobrze utrzymuje. Jak widzimy, miała, miała pierwszego kwiet-, kwietnia pik do dwa osiemdziesiąt pięć, więc nawet sporo.
Dwa dni temu.
Kupić tu na przykład na dołeczku, ktoś kupił sobie za złoty czterdzieści, a sprzedał za dwa osiemdziesiąt pięć, no to jest spora cena, nie?
Jest zysk na pewno.
No i zobacz, tu masz, prawdę mówiąc, dwa, dwa dni.
Zadowolony. Na pewno ktoś był zadowolony.
Dwa dni. Tutaj był też znowu pik na dół. Ja mam to kup-, do kupienia pięć sztuk za złoty osiemdziesiąt, jeżeli chcecie, to też możecie kupić. No spoko naklejeczka, Stockholm też fajnie dropi. Więc tam możecie coś popróbować. Co tu możemy jeszcze powiedzieć?
Dokładnie.
Co ludzie ogólnie tak piszą, że czy wejdzie, czy nie wyjdzie. Mm. Tu, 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 tu.
To już nie masz co scrollować tutaj. Nie wiem, czy ten, no mi się jeszcze wydaje może, że Huntery z, ze Sztokholm. Coś miałeś też o tym wspomnieć.
No to jeżeli coś tutaj jeszcze możemy dopowiedzieć, no to co tu jeszcze? Hamburg, co tu za, za pięć czternaście też chcę wyłowić, fajna naklejeczka, podoba mi się, Stockholm też fajnie wydropi, świecąca, nawet ładna, nie? Co sądzisz?
Też ładna, tylko cena, no się, takie naklejki, no to raczej jak osoby mają.
No ale fajne tutaj nawet skoki ma na dół, to, to myślę, że jakieś włamy na konta i po prostu sprzedają jak najtaniej.
No. Dokładnie, ale wiesz, chodzi o to, że osoby, które mają mały, mały tak jakby budżet i ten, no to raczej takie naklejki za osiem czy ileś tam złotych nie będą szli, no bo
Ohoho, ale wydropili dziesięć złotych. Nawet klacze też może fajnie pokupywać za trzy, pięć, no nie wiem, tam za trzy trzydzieści, a to akurat za trzy pięćdziesiąt, bo akurat potrzebowałem. No może też fajnie wystawić, że jest fajna kwota do zarobienia. Bo teraz kosztuje, no powiedzmy cztery coś. Akurat spadła.
Yy, dużo ludzi pyta się, co z Nizy. Jeżeli chodzi o tą naklejkę, no to
Jest ładna, to można jakby powiedzieć, że jest ładna.
jest ładna i interesująca bardzo.
Tak. Kupić? Można, można ją kupić, nie? Chociaż z, z Rio jest jakaś możliwość kupna. Można, można ją skupić za jakąś tam kwotę, dokładnie
No.
wykres jakbyś pokazał.
Co, wykres?
No wykres, wykres. No to tak gdzieś za, wiem, może zero.
No to nie wiem, za złoty dwadzieścia można pokupywać i później na takim fajnym piku posprzedawać.
Jakie złote dwadzieścia?
Oni...
zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć.
No w sumie trochę drogo.
zero dwadzieścia pięć groszy.
Dwa, tak siedemnaście, dziewiętnaście po ustawcie, jak ktoś chce kupić.
Po siedemnaście i później wystawi tam po coś tam.
Miałem wystawione piętnaście sztuk, to mi się to sprzedały, to takie dziesięć.
No widzisz.
Ale tu mam tak wystawione dosyć fajnie, żeby tak postały. Co tu mamy jeszcze po takiej inwestycji? Jeżeli macie na przykład legendy, no to one już nie mają takiego powrotu do swojej ceny, bo to już takie średnio jest opłacalne. Jak widzimy, cały czas to zaczyna spadać, trochę się podwyższyło, ale to już nie wróci do tej kwoty, co dropnęli na YouTubie. Więc jak ktoś to ma, to to może to wystawić niedługo terma albo sprzedać sobie tak od razu, nie? No, taka fajna też inwestycja to jest Hunter Stockholm. Moja ulubiona naklejka. O Jezu, co tu się stanęło? Dobrze, na przykład pokupywali po jedenaście groszy, możecie to pokupywać. Wystawiać za dwadzieścia trzy, widzicie, jest prosta prawie linia, więc nawet szok. Ja mam wystawione za dwadzieścia dziewięć groszy, pokupywałem po siedem groszy, więc nawet spoko, zysk będzie. Co tu jeszcze możemy powiedzieć? Mm-hmm. Brokaty też mam tu fajnie wystawione. Jeżeli chodzi o tą Jota, która była też możliwe, że na odcinku oraz na Discordzie, to ludzie pokupywali ją po dwadzieścia groszy naszego Discorda i posprzedawali za złoty sześćdziesiąt osiem, jak fajny pik poleciał, nie? Więc nawet spoko zysk, ale ja niestety nie zdążyłem na ten pik. Zdążyłem to jak było złoty jedenaście po tych paru godzinach. Ale już się niestety nie sprzedało. Ale mam już wystawione na długoterma, więc może kiedyś się sprzedadzą, będzie fajny pik. Liczę na to.
Dokładnie.
Co tu możemy jeszcze powiedzieć? Huntera mówiliśmy. Lukeny też fajnie na nich zarobiłem. Pokupywałem je po złoty z groszem. Mam je powystawione za dwa pięćdziesiąt, już paru się sprzedało. Tam może z dziesięć sztuk się posprzedawało, więc fajnie. Yy, co tu? Fajnie też boom wygląda w statystykach. No ale niestety teraz spadł, więc jest taka idealna okazja, żeby to kupić. O, za dwa sześćdziesiąt dwa, nie? Już tak leci w dół, więc możliwe, że będzie takie odnowienie i znowu pik do góry. Fajnie to by wyglądało i by też był fajny zysk z tego. Tego, tego booma nigdy nie mówiłem jeszcze nikomu, żeby to kupywał, więc jak chcecie, to możecie pokupywać. Co tu mam jeszcze wystawione? Nexa też fajnie. Stutives też fajnie.
Mm, dropa, no jak ktoś chce, to może kupić. Robs też jest fajny. Można było go wyłapać za prawie grosze, można tak powiedzieć. Na przykład pięć, dwanaście. Dzisiaj był skok dwudziestu ośmiu, ja wystawiony za trzydzieści cztery, parę sztuk. Bo tyle akurat udało mi się wtedy kupić. Więc spoko, zysk nawet też będzie. Jeżeli ktoś chce kupić, to też może zainwestować. No tak podsumowując, to daję najlepszą inwestycją na tą chwilę będzie to naklejeczka, bo jak widzicie, cały czas rośnie. dziewięć dwadzieścia już kosztuje. Myślę, że jutro będzie jakieś dziewięć pięćdziesiąt, będzie spoko. Później będzie jeszcze wyżej, więc też będzie spoko. To też możecie pokupywać, bo fajnie też wygląda oraz fajnie dropi. Outsiders, tak jak mówiłem, że to jest takie średnio opłacalne. Jeżeli ktoś chce, to może, ale tak szczególnie to nie zachęcam. Więc podsumowując, dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę oraz subik oraz komentarz. Lub też możemy cię pisać na nasz Discordzie jakieś pomysły na odcinek. Możemy oceniać inwestycje widzów z Discorda. Więc piszcie, komentujcie, subujcie. No i tyle. Na razie.
No. Dzięki bardzo za filmik. Nara.